No łatwo, no po prostu. No montując, no.
Ale nie mogę zmutować, bo mi... Że kliki nagle się wyłączają.
Żeby nakładać dźwięk cenzury.
Ale łatwy level. Nie serio, był S.
<laughs> Cały czas ty, Darli, spuścisz alert.
Ale nie serio, ten level był tak łatwy. Czemu ja miałem jakiego no skilla? Ja pierdolę.
I teraz porównaj moją reakcję do jego.
Byłem! Ale proste bardzo level.